Witamy Państwa serdecznie. Polskie Radio. Wydawałoby się, że powinno tam królować karuzela z piosenkami, natomiast króluje karuzela ze stanowiskami. Muszę aż posłużyć się kartką, bo jest to bardzo trudne te powiązania i układy przedstawić. Krzysztof Czabański jest przewodniczącym Rady Mediów Narodowych. Dał pracę Agnieszce Kamińskiej, która jest prezeską Polskiego Radia. Ta z kolei, pewnie żeby się odwdzięczyć, zatrudniła na stanowisku zastępcy dyrektora programowego kogo? Żonę Krzysztofa Czabańskiego, panią Annę Czabańską. Notowania Polskiego Radia spadają od dawna. Pani dyrektorka chyba poświęca mało czasu temu swojemu zajęciu, bo pełni jeszcze funkcję w Radzie Nadzorczej Lotosu Paliwa. I co robi tam? Tam odwdzięcza się partnerce, partnerowi Kamińskiej, czyli panu Andrzejowi Pomarańskiemu, zatrudniając go również na intratnym stanowisku. PiS, władza PiSu gnije i chyba dlatego idzie na całość. Karuzela stanowisk, karuzela nepotyzmu, karuzela układów, aż trudno znaleźć słowa, żeby to właściwie określić. Kiedyś prezes PiS powiedział, że ludzie związani z władzą nie powinni pełnić funkcji w spółkach Skarbu Państwa. Dlatego wręczamy kolejne już, dwunaste wypowiedzenie, tym razem dla pani Anny Czabańskiej, żony Krzysztofa Czabańskiego, która daje zarobić swoim znajomkom i rodzinie. Tak nie może się dziać. PiS mówił o tym, że będzie kryształowy, że to będzie czysta władza Prawa i Sprawiedliwości. A jest dokładnie odwrotnie. Takich przykładów znajdziemy jeszcze wiele i będziemy o nich dalej informować.
Szanowni Państwo, ta sytuacja opisana przez posłankę Małgorzatę Prokop-Paczkowską, członkinię Komisji Kultury i Środków Przekazu, to coś, z czym polskie media publiczne zmagają się od początku rządów Zjednoczonej Prawicy. To coś, co ma zostać przeniesione i zostało już przeniesione, między innymi do Polski Press, która została zawłaszczona, która została przejęta przez publiczną spółkę, przez Orlen.
Po to, co ma się stać z T V N-em, bo przecież przed chwilą, niezgodnie z regulaminem Sejmu, w piątek został przegłosowany projekt, który potem wszedł pod obrady Sejmu, Lex T V N, który ma sprawić, że różnorodność na polskim rynku medialnym po prostu nie będzie istnieć. Ale gdybyśmy mówili tylko o różnorodności, mówimy o łamaniu konstytucji. Mówimy o łamaniu artykułu czternastego Konstytucji, który, szanowni państwo, mówi: Rzeczpospolita Polska zapewnia wolność prasy i innych środków społecznego przekazu. Zjednoczona Prawica zapewniła już wolność w mediach publicznych. Zapewniła też, w cudzysłowie oczywiście, wolność w Polsce Press, z której musiało odejść wielu znakomitych regionalnych, lokalnych dziennikarzy. Chcę również zapewnić tę wolność, zanieść ją na sztandarach dziennikarzom T V N. Przeciwko temu protestowaliśmy wszyscy, wielu z nas, wiele tysięcy Polek i Polaków w niedzielę protestowaliśmy i mówiliśmy do pana prezydenta Andrzeja Dudy: nie prosimy, żądamy tego weta. To jest weto, które jest pan winien, panie prezydencie, polskiej konstytucji, polskim obywatelom i obywatelkom i światowym zasadom wolności mediów, bo bez wolnych mediów nie ma wolnej Polski.
W T V P oczywiście słyszymy, że na tych protestach nikogo nie było, że specjalnie były pokazywane wąskie kadry, bo było pusto. Dzisiaj pan Terlecki twierdzi, że pod protestami, pod dwoma milionami podpisów, to były fikcyjne osoby. Oczywiście swojej widowni można kłamstwa wmówić, ale wolne media będą dalej mówiły prawdę. Dlatego, panie prezydencie Duda, my nie prosimy, my żądamy, aby w Polsce mogły działać wolne media. T V N jest jednym z elementów. Jeśli zostanie zniszczony T V N, potem będzie lawina, potem będą zniszczone kolejne wolne media. Nie chcemy, aby było tak jak w Chinach, bo pewnie PiSowi przyjdzie też do głowy zniszczyć dostęp do Facebooka i do social mediów.